Wyjeżdżamy właśnie z Massemen. Zabieram Was teraz do Gandawy, po niderlandzku Gent, i włączamy się na ruch autostradowy. W Belgii wszystkie autostrady są darmowe. Każda autostrada ma trzy pasy plus awaryjny. Belgowie chyba jako jedyni w Europie mają te tablice rejestracyjne w kolorze czerwonym. Jest to ciekawe. Jak byłam raz w Polsce na belgijskich blachach, to pan na stacji benzynowej zaczepił mnie z pytaniem, co to za kraj. Belgowie bardzo często hamują, tak jak teraz się to właśnie dzieje, bez powodu. Trzeba być naprawdę czujnym i przestrzegać przepisów. Jeśli w Belgii zatrzyma cię policja, to y, musisz opłacić mandat bezpośrednio po zatrzymaniu gotówką. Jeśli gotówki nie posiadasz, y, to niestety policja ma prawo unieruchomić y, samochód y, i przemieścić go na parking policyjny, co się wiąże oczywiście z dodatkowymi opłatami, y, a tego byśmy nie chcieli, dlatego zawsze warto mieć przy sobie gotówkę. Ciekawostką jest to, że w tym mieście nie można wjeżdżać samochodem, który nie posiada certyfikatu emisji spalin. Coraz więcej można spotkać elektrycznych samochodów. Ja posiadam certyfikat i dzięki temu mogę swobodnie jeszcze wjeżdżać do centrum. Zobaczymy na jak długo.